Siema widzowie. Powróciłem. To było śmieszne, to śmieszne w ogóle, bo jechałem do Łomży, bo miałem wziąć go na, do naprawy. I coś mnie tak podkusiło, żebym go włączył i się włączył normalnie. A to jest yy, gospodarstwo w spadku po kuzynie sezon trzeci, bo sezon drugi już był. Także się pomyliłem. Żniwa są, dzisiaj już będziemy kosić, bo już to jest dojrzałe, owies już jest dojrzały, bo wcześniej siał. On pojechał do Ameryki, przepisał na mnie to wszystko na zawsze. On już tam będzie siedział, on ma tam żonę. Dobra, i zrobię oprowadzenie. Kluczyki mam do wszystkich, nawet W S do W S-ki mogę wam odpalić. Tu mam taki stos. No, dobra. Pali. Ale dzisiaj żniwa są. No to tak, zrobimy oprowadzenie szybkie. Bizon. Rotacyjna. Autosanka, na to trzeba będzie blandekę naciągnąć. Druga autosanka. Mm. Piesek. Nie ma tutaj karmy, ja mam tutaj niego. Mm. Naładowana. Autosanka druga, cztery, pięć, dwanaście. Siątka. Trzydziestka. Ciapek, Poznaniak, Sipma, nowa, pług trójka, tam stoi no i to jest, a nie, jeszcze może tam coś jest. O, tam jest lejek. Taka. Krów nie ma, ale będziemy kosić, bo będziemy sprzedawać. No i to wszystko. A tu jest a sześćdziesiąt. No i bizon. Tam się później ja nasmaruję tego bizona, paski wymienię, dekę założę, pojedziemy kosić. Dobra, bizon już nasmarowany, bo ja teraz zakładam blandekę. Tutaj mam obok domu. O, nawet nie sprawdzam, czy wszedł na obrót. No to jedziemy.
Jak ta, ja tak, ja tak się cieszę, że on działa, ten komp. Teraz będą filmy codziennie, no prawie codziennie. Będzie kilka tam filmów dziennie, może dwa, trzy. No i tutaj będziemy jęczmień młócić, bo jeszcze owies z pszenżytem nie dojrzał. No to będziemy młócić już jęczmień ozimy. Szybki bieg, wolny bieg polowy. No i wrzuca i jedziemy. Żniwa znowu żniwa, kombajny jest widać. Żniwa znowu żniwa, bizona jest słychać. Kto zna tą piosenkę, to jest to naprawdę najlepsza piosenka w życiu. Żniwa znowu żniwa, bizona jest słychać. Żniwa znowu żniwa, kombajny widać. Młócimy to. Pozdrawiam Kacpra i Natana z, z mojej klasy. I Adama. Żniwa znowu żniwa, kombajny jest widać. Znowu żniwa, bizona jest słychać. A dziś śnił w nocy, że mi się komp zepsuje. Jeszcze nie wiem. Dobra. Raczej mi się nie zepsuje. W sumie chociaż wątpię raczej. O kurde! To się właśnie odwaliło. No pany normalnie działają. A się wystraszyłem. To wchodzimy tutaj chyba. O. Dobra, widzimy się później. Może coś znajdę. Dobra, pasek się urwał. Już, ale już mam wszystko ogarnięte. Możemy młócić. Się wystraszyłem. Chłopie, toż to tak walnęło, jak jakaś bomba. Opa.